Święto samorządowców w Rzeszowie. Szansa na zniżki dla mieszkańców Krosna. Nowe kamery obserwują ulicę Dębicy. Konrad Dudek, zapraszam na aktualności. Zaczynamy od obchodów Dnia Samorządu Terytorialnego zorganizowanych dziś w Rzeszowie. To święto ustanowione dla upamiętnienia odrodzenia samorządności w Polsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Podczas wojewódzkich uroczystości samorządowcom z regionu wręczono nagrody i wyróżnienia za pracę. Relacja Anny Tomczyk.
Dzień Samorządu Terytorialnego rozpoczął się mszą świętą w Kościele Farnym w Rzeszowie. Odprawił ją biskup senior Kazimierz Górny. Potem samorządowcy przemaszerowali do Wojewódzkiego Domu Kultury. Na Podkarpaciu działa sto sześćdziesiąt gmin i dwadzieścia jeden powiatów oraz cztery miasta na prawach powiatu. Samorządom podlega czterdzieści sześć miast i ponad dwa tysiące wiosek, a w nich szpitale, szkoły, placówki kultury, gospodarka i opieka społeczna. Bycie samorządowcem to wielka szkoła życia, mówił marszałek województwa.
Wyższa uczelnia dużo daje, prawda, proces edukacji też, ale ta szkoła, jaką my przechodzimy w samorządach, na pewno jest niezastąpiona.
Kilkuset samorządowców, którzy przyjechali do Rzeszowa, łączy troska o inwestycje i komfort życia mieszkańców, choć często różnią ich budżety, którymi zarządzają.
W dwa tysiące trzecim roku budżet miasta Rzeszowa to trzysta siedemdziesiąt milionów, dwa tysiące siedemnasty rok to miliard trzysta siedemdziesiąt milionów, a więc miliard cały przybyło pieniędzy.
W tym roku budżet gminy to siedemdziesiąt trzy miliony złotych po stronie dochodów, dwadzieścia tysięcy mieszkańców. Jesteśmy gminą miejsko-wiejską.
Lokalne zadania samorządowcy często realizują z pomocą unijnych środków. Dziś wielu z nich otrzymało prestiżowe nagrody, odznaki i wyróżnienia, a samorządowcy z Kołaczyc, Dydni i powiatu strzyżowskiego Podkarpacką Nagrodę Samorządową.
Tych zadań się co roku nam przybywa, ale w każdych czasach się można znaleźć, można realizować te zadania, które są ważne dla mieszkańców, dla całego społeczeństwa.
Dodatkowe nagrody wręczono za najlepsze strony internetowe i fanpage prowadzone przez samorządy.
Samorządy podkarpackie mają najlepiej prowadzone strony internetowe w Polsce. Zaś jeżeli chodzi o Podkarpacką Nagrodę Samorządową, jest to nagroda unikatowa w skali kraju.
Podczas gali wręczono też odznaczenia państwowe, honorowe odznaki Podkarpackiego Stowarzyszenia Samorządów Terytorialnych oraz nagrody dla najzdolniejszej młodzieży z regionu. Wojewoda po raz pierwszy wręczyła też nagrody Podkarpacki Samorządowiec Bliski Rodzinie. Otrzymali je wicestarosta powiatu mieleckiego, prezydent Stalowej Woli i burmistrz Głogowa Małopolskiego.
Nasze cztery przedszkola w czterech różnych miejscowościach na terenach wiejskich były ogromnym wsparciem dla rodziny. W dwa tysiące czternastym roku nasze przedszkola otrzymały certyfikat przedszkoli przyjaznych rodzinie.
W sumie nagrody i wyróżnienia otrzymało kilkudziesięciu samorządowców.
Chcemy po prostu zaakcentować tę ideę samorządności jako bardzo ważną, bardzo potrzebną, jako niezwykle udaną reformę w polskim systemie prawnym.
Podkarpaccy samorządowcy na co dzień pracują na rzecz ponad dwóch milionów mieszkańców.
Samorządowcy starają się powiększać swoje budżety na wszelkie sposoby, na przykład przyciągając nowych mieszkańców. Od dziś każda osoba, która płaci podatek dochodowy w Krośnie, może otrzymać kartę mieszkańca. Ta upoważnia posiadacza, a także członków jego rodziny do korzystania z rabatów przy różnego rodzaju opłatach. Na przykład przy zakupie biletów do kina czy na basen cena może być niższa nawet o dwadzieścia procent.
Krośnieńska karta mieszkańca ma wielkość karty płatniczej. Poza grafiką jest na niej zdjęcie i podstawowe informacje o posiadaczu.
Krośnieńska Karta Mieszkańca jest ukłonem w stronę podatników miasta Krosna, więc osób zamieszkałych w Krośnie, które płacą podatek dochodowy właśnie tutaj w Urzędzie Skarbowym w Krośnie.
Chodzi też o przyciągnięcie do miasta jak największej liczby podatników. Co dostaną w zamian za zameldowanie w Krośnie? Będą mniej płacić na przykład za wejście na baseny, korty, stadiony czy też imprezy organizowane przez miejskie instytucje kulturalne.
Mam nadzieję, że uszczerbku na finansach nie będzie znacznego. Głównie zależy nam na tym, aby mieszkańcy Krosna jakby chętniej chodzili i korzystali z ofert kulturalnych.
Niższe ceny biletów powinny też zwiększyć frekwencję na imprezach kulturalnych. Miasto zadeklarowało gotowość zwiększenia dotacji dla tych placówek samorządowych, które zastosują rabaty. Tegoroczny koszt wprowadzania karty oszacowano na dwieście tysięcy złotych.
Obsługa, zakupienie czytników, zakupienie drukarek, zakupienie kart, wdrożenie tego systemu kosztowało nas siedemdziesiąt ponad tysięcy. Jednocześnie mamy opłaty, opłaty za licencję i te opłaty wynoszą około, nie wiem, osiemnastu czy dziewiętnastu tysięcy rocznie.
Rocznie.
Krośnieńska karta mieszkańca będzie funkcjonowała też jako bilet miesięczny miejskiej komunikacji, karta biblioteczna czy też karta przedszkolaka. Udzielanie rabatów dla posiadaczy takiej karty deklarują też partnerzy biznesowi, na przykład serwis samochodowy.
Na pewno. Stawiamy na, na to, żeby pozyskać coraz więcej klientów.
W Urzędzie Miasta już działają dwa specjalne stanowiska, gdzie można złożyć wniosek i od ręki otrzymać krośnieńską kartę mieszkańca. Cała procedura trwa pięć minut.
Właśnie złożyłem wniosek na kartę dla mnie, dla całej rodziny, Wiąże się to z ulgami. Liczę, że będę miał z tego spore korzyści.
Korzyści będzie miało też miasto. Dzięki zwrotnym informacjom z karty będzie wiadomo, jakie upodobania mają krośnianie i które z placówek odwiedzają najczęściej.
Dębica ma nowy system monitoringu. Tworzy go siedemnaście kamer cyfrowych o wysokiej rozdzielczości rozmieszczonych w newralgicznych punktach miasta. Obraz przez całą dobę obserwują strażnicy miejsc. Dzięki temu ma być bezpieczniej, ale też taniej, bo wcześniej miasto monitorowała zewnętrzna firma ochroniarska.
Tutaj mamy ulicę Piekarską. Również tutaj można zbliżyć na rynek. Kamery obrotowe, więc jakość mają bardzo dobrą. Jeżeli ktoś spożywa alkohol, można nawet zbliżyć i odczytać, jakiej marki jest to wino, czy piwo lub, lub wódka.
To nowy system monitoringu stworzony za pieniądze miasta. Wcześniej ulicę monitorowała zewnętrzna firma ochroniarska, która wykorzystywała własny sprzęt. dwadzieścia osiem kamer analogowych i tylko dwie cyfrowe. Niestety dawały nieczytelny obraz, który nie pozwalał identyfikować na przykład sprawców chuligańskich bójek, a koszt obsługi był wysoki. Dlatego miasto zdecydowało stworzyć system od podstaw.
Wyszło, że do dwa tysiące dwudziestego roku będzie to prawie o połowę mniej. dwa tysiące siedemnasty był takim rokiem no, mocnym, bo trzeba było kupić kamery, zamontować sprzęt. A teraz co roku będziemy do, doposażać o trzy kamery bardzo dobrej jakości. Prowadzimy rozmowy ze spółdzielniami mieszkaniowymi, że te kamery, które mają lub które sobie zakupią, żeby się wpięli w nasz monitoring.
Odbyła się narada policji, władz miasta i strażników miejskich. Powstała lista siedemnastu miejsc, które zostały uznane za najbardziej niebezpieczne. I właśnie tam zamontowano kamery. Monitorowane są między innymi okolice dworca, miejskie targowisko, gdzie często dochodzi do kradzieży z udziałem kieszonkowców, ale i na przykład Dębicki Ogródek Jordanowski.
Tutaj najczęściej ujawnia się wykroczenia związane ze spożywaniem alkoholu.
Na co bardzo często skarżą się rodzice wypoczywający tu ze swoimi dziećmi.
Krzyśkowi tam powiedzcie, że macie pilną interwencję na, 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 na Ogródku Jordanowskim.
Choć system działa dopiero trzy miesiące, policja już dwadzieścia jeden razy zwracała się o nagrania, prowadząc postępowania, a Straż Miejska podjęła sto pięćdziesiąt interwencji.
W postaci pouczeń, mandatów, wniosków do sądu. Głównie za spożywanie alkoholu w miejscach zabronionych, takim jakimi są ulice, parki, place. W centrum miasta chodzi o ulicę Rynek, Planty, chodzi o Ogródek Jordanowski, a także dworzec, ulicę Kolejową.
Strażnicy udaremnili też próbę zniszczenia przez wandali muszli koncertowej w rynku. Pomysł takiej inwestycji chwalą mieszkańcy.
Wiadomo, że to kosztuje dużo pieniędzy, no ale moim zdaniem, moim zdaniem jest to po prostu konieczne.
To daje jakieś poczucie bezpieczeństwa? No, no na pewno.
Kilka miesięcy temu decyzję o zainwestowaniu w nowy system monitoringu, podobnie jak Dębica, podjął Przemyśl. Tam także powstało nowe centrum monitoringu działające całodobowo w oparciu o sprzęt najnowszej generacji.
Mariusz Bednarz został nowym prezesem Rzeszowskiej Agencji Rozwoju Regionalnego. Ma czterdzieści trzy lata, z wykształcenia jest magistrem ochrony środowiska. Wcześniej był między innymi dyrektorem Departamentu Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich w Podkarpackim Urzędzie Marszałkowskim. Młodzi lekarze, przyszli chirurdzy oka z Rzeszowa mogą od dziś uczyć się fachu w treningowej sali operacyjnej. Specjalistyczną pracownię wyposażoną w taki sam sprzęt jak na okulistycznym bloku operacyjnym otwarto na Uniwersytecie Rzeszowskim we współpracy z Klinicznym Szpitalem Wojewódzkim numer jeden. To pierwsza tak kompleksowo wyposażona symulacyjna sala operacyjna w Polsce.
Karolina Przytuła już skończyła studia na Wydziale Lekarskim. Teraz robi specjalizację. Chce być chirurgiem oka. Dla niej taka pracownia to wielka szansa, żeby szybciej stanąć przy prawdziwym stole operacyjnym i samodzielnie usunąć zaćmę czy zoperować jaskrę.
No jest to y, świetny sposób nauki, bo w tym momencie nie mam w ogóle ani stresu, ani y, jakiegoś takiego przeświadczenia, że komuś robię krzywdę, tylko że się uczę i, i a wszystkie struktury są takie same, więc pewność mojej ręki, wszystko wyrabiam.
A w tym fachu to bardzo ważne, dlatego żeby samodzielnie operować, trzeba wcześniej wielokrotnie przećwiczyć każde kolejne cięcie czy szew. Bez symulatorów było z tym bardzo różnie, a szkolenie trwało nawet latami. Teraz Agnieszka i Anna, obie w trakcie specjalizacji w Rzeszowskiej Klinice Okulistyki, doskonale wiedzą, że trzeba maksymalnie wykorzystać nowoczesny sprzęt.
Usiąść samemu i zrobić coś, to, to jest bardzo trudna sprawa, a dzięki temu e, symulacji tutaj możemy sobie poćwiczyć nasze zdolności manualne, e, wyćwiczyć i stawać się coraz lepsi, bo tak jak niestety praktyka czyni mistrza, czym więcej człowiek ćwiczy, no, to, to tym jest tym lepsze, co wykonuje.
Ćwiczymy do skutku. Jeszcze tutaj e, nauczyciel może dodatkowo nas poinstruować, patrząc na, e, na monitor, wyłapać błędy, powiedzieć, co mamy poprawić. Także to jest naprawdę duże ułatwienie.
I szansa na skrócenie procesu szkolenia, co ma ogromne znaczenie dla podkarpackich oddziałów tej specjalności, które jeszcze niedawno z konieczności musiały korzystać z fachowego wsparcia spoza województwa.
Zamierzamy prowadzić szkolenie intensywne, ponieważ potrzebna jest kadra, miejscowa kadra wyspecjalizowana w chirurgii, nie tylko oczywiście w diagnostyce również. Także mam nadzieję, że dzięki temu miejscu ten proces ulega, ulegnie znacznemu przyspieszeniu.
A dodatkowo będzie pod pełną kontrolą, bo komputerowy system pozwoli na dokładną analizę tak zwanej krzywej uczenia, ale też najczęściej popełnianych błędów.
Możemy ocenić i porównać lekarzy, którzy odbyli takie szkolenie na symulatorach nowoczesnych z lekarzami, którzy nie mieli takiej możliwości i później chociażby sprawdzić, czy czas trwania operacji, ilość powikłań, ilość komplikacji, jakość tej operacji rzeczywiście istotnie się zwiększyła i że Takie symulatory wnoszą nie tylko ten efekt dydaktyczny,
Ale też poprawę jakości usług medycznych. To dlatego, jak przekonują lekarze, także wykładowcy Wydziału Medycznego i kierunku lekarskiego, ta inwestycja szybko zaprocentuje.
To jest koszt w granicach półtora miliona do dwóch milionów złotych. Czyli w skali, powiedzmy, jednego oddziału, który pracuje, jeden chirurg na jednym oddziale, spokojnie wypracowuje to w rok. Prawda? Jeżeli tutaj wyszkolimy dziesięciu, dwudziestu,
Z symulatorów i całej sali będą mogli też korzystać studenci kierunku lekarskiego. Jest szansa, że chętnych do robienia specjalizacji w deficytowej teraz na Podkarpaciu dziedzinie będzie coraz więcej.
W Rzeszowie trwa Festiwal Przestrzeni Miejskiej. To okazja do wydarzeń artystycznych, ale też dyskusji o kreowaniu charakteru współczesnego miasta. W programie między innymi projekcje filmów, warsztaty stworzenia instrumentów oraz wystawy. Miejscem festiwalu są wnętrza i dziedziniec kamienicy przy Alei Piłsudskiego osiem.
Kameralnie i klimatycznie, kilka metrów od hałaśliwej ulicy trwa dyskusja o tym, jak poprawić funkcjonowanie polskich miast, bo tam, gdzie ścierają się różne tradycje architektoniczne, pojawiają się też pytania intrygujące, interesujące i trudne. W jaki sposób stworzyć przestrzeń miejską wysokiej jakości, taką, która łączy, a nie dzieli sąsiadów.
Każdy obiekt, który powstaje w mieście, powinien to miasto wzmacniać. Niestety mamy taki okres w historii, że bardziej myślano właśnie osobnymi obiektami.
Architekci Oskar Grąbczewski czy Tomasz Konior, autor między innymi projektu Sądu Rejonowego w Rzeszowie, dziś poszukują nowych obszarów lub odkrywają zapomniane przestrzenie w mieście. Angażują też mieszkańców, dając im szansę wytyczenia własnych ścieżek.
To, co widzimy dookoła nas, te wartości, które czasami są trochę przykurzone, zapyziałe, których na co dzień nie dostrzegamy, że one są właśnie najcenniejsze. I wydaje mi się, że świadomy, dobry architekt, wchodząc w każdy kontekst właśnie takiego galicyjskiego miasteczka, będzie umiał wydobyć z tego to, co jest najcenniejsze.
Dziś dachy zielone czy niebieskie z panelami fotowoltaicznymi są równie popularne jak projekty domów jednorodzinnych Bogusława Barnasia z Mielca. Zdaniem prestiżowego czasopisma Wallpaper to jeden z dwudziestu najbardziej obiecujących architektów świata, który pokazuje, że w nowoczesnej architekturze jest miejsce dla tradycji i kształtów, wiejskich chat i drewnianych kościółków.
Albert Einstein mówił, że ważniejsza od wiedzy jest wyobraźnia, bo ona jest nieograniczona. I wydaje mi się, że nasza wyobraźnia jest nieograniczona, to my stwarzamy sobie sami limity. Ja staram się tą wyobraźnią wychodzić jak najdalej potrafię.
Zabawne i ciekawe projekty podczas festiwalu proponują też dzieci, bo ich głos i punkt widzenia w tej debacie o miejskich przeobrażeniach jest równie ważny, jeśli nie najważniejszy. Budują makiety, modele architektoniczne i instrumenty.
Nie jest to ani typowy festiwal architektoniczny, ani też nie jest to typowy festiwal kulturalny. Jest to pewnego rodzaju hybryda tych dwóch, e, tych dwóch wydarzeń i przez to jest taki wyjątkowy właśnie.
Festiwal Przestrzeni Miejskiej to najmłodsza, a zarazem najlepiej przyjęta miejska impreza, przygotowana między innymi przez Estradę Rzeszowską oraz Rzeszowski Oddział Stowarzyszenia Architektów Polskich. Na jej program składają się między innymi wystawa prac Arkadiusza Andrejkowa, Silent Disco, Warsztatlon oraz koncerty.
W Rzeszowie trwa również festiwal wyczytanej książki. W programie między innymi spotkania z autorami powieści dla dzieci i dorosłych, czytanie w bibliotekach i plenerze, literacka gra przygodowa, a także uliczny kiermasz książek.
Jak to nie ma, skoro je widzę?
Jednym z gości trzydniowego święta książki był Jarosław Mikołajewski, poeta i pisarz, autor książek dla dzieci.
Jedna, druga, trzecia, dziesiąta, jedenasta, dwunasta, kołyszą się, morze chlubne dno. Widzisz, powiedział drugi celnik. Łódek, które widzisz, nie ma, ale mogą się natychmiast stać. Jak to? Wystarczy, wyjaśnił pierwszy, że pokażesz bilet.
W Rzeszowie zorganizowano też spotkanie z Ryszardem Koziołkiem, a jutro z czytelnikami spotka się Anna Janko. Organizatorzy festiwalu są przekonani, że książka to nie tylko produkt czy podarunek, ale też inspiracja i tworzywo artystyczne. Dlatego zachęcają do rodzinnego czytania, nie tylko w miejscach do tego przeznaczonych. W dwudziestą szóstą rocznicę wizyty papieża Jana Pawła drugiego w Rzeszowie, w stolicy katedralnej zorganizowano drugi zjazd szkół imienia Jana Pawła drugiego województwa podkarpackiego. To właśnie tutaj, w dzisiejszym Parku Papieskim, papież Polak odprawił mszę świętą. Dla uczestników tego zjazdu, uczniów z całego regionu, Jan Paweł drugi to nie tylko patron szkół, ale przede wszystkim jeden z największych autorytetów. Przy rzeszowskiej katedrze młodzież wspominała papieża i mówiła o wartościach, którym był wierny. Częścią spotkania był koncert zespołu Młody Duch i Przyjaciele, a także zespołu wokalnego z zespołu szkół w Jasionce.
Weekendowych atrakcji ciąg dalszy, muzyka, kino i dużo dobrej zabawy. Gdzie się wybrać i co zobaczyć, sprawdzała Natalia Chrapek.
Ten weekend zapowiada się wyjątkowo słonecznie, dlatego warto go spędzić aktywnie. Wybrałam dla Państwa kilka ciekawych propozycji. Jedną z nich jest Festiwal Przestrzeni Miejskiej, który co roku organizowany jest w innym zaskakującym miejscu. Festiwal potrwa do jutra. W tym roku uczestnicy imprezy spotykają się właśnie tutaj, na podwórku kamienicy przy Alei Piłsudskiego w Rzeszowie. Gwarantowane koncerty, warsztaty dla dzieci, wystawy i pokazy filmowe. Na imprezie zagrają między innymi Wonky One, Sonar i Xanax.
Kolejna propozycja to Art United Fair, czyli międzynarodowe targi sztuki, które od wczoraj trwają w Centrum Wystawienniczo-Kongresowym w Jasionce i zakończą się w niedzielę. To nowe, niestandardowe wydarzenie kulturalne, które w jednym miejscu łączy najciekawszych artystów z miłośnikami sztuki. Ciekawą opcją dla najmłodszych jest Międzynarodowy Festiwal Filmów dla Dzieci i Młodzieży Kinolub. Wydarzenie rozpoczęło się w czwartek i potrwa do siódmego czerwca w Zatwarnicy, od piątego do ósmego czerwca w Dębicy, a w Rzeszowie od jedenastego do czternastego czerwca. To niezwykłe święto filmu, na którym prezentowane są artystyczne filmy z całego świata. Na koniec propozycje muzyczne. Pierwszą z nich jest Reggae nad Wisłokiem, które już jutro odbędzie się na rzeszowskich bulwarach. W programie koncerty gwiazd sceny reggae i dub, a także wiele innych atrakcji, między innymi strefa zabaw dla dzieci Reggaeland. Gwiazdą wieczoru będzie zespół Wawa Muffin. W niedzielę miłośnicy folkloru mogą wybrać się do skansenu w Kolbuszowej na prezentację twórczości ludowej Lasowiaków i Rzeszowiaków. Ta cykliczna impreza to doskonała okazja, żeby zobaczyć tradycyjne instrumenty w kapelach ludowych, takie jak skrzypce, basy i cymbały. Jak sami Państwo widzą, atrakcji w ten weekend nie brakuje. Ja tradycyjnie życzę udanego weekendu i do zobaczenia.
Sport w aktualnościach. Zarząd i kibice Stali Mielec mogą odetchnąć z ulgą. P Z P N podjął decyzję, że mielecki klub nie będzie ukarany odjęciem punktów za grę nieuprawnionego zawodnika. Będzie za to kara finansowa. Sprawa dotyczy piłkarza Borisa Milekicia, któremu w trakcie sezonu wygasło prawo pobytu w Polsce. Dlatego Serb nie zagra w niedzielnym meczu z Pogonią Siedlce. Najpierw była gra na podwórku, potem wymarzony mecz na Stadionie Narodowym. Historia tym bardziej niesamowita, że jej bohaterki mają zaledwie po dziesięć lat. Mowa o piłkarkach krośnieńskiego Beniaminka, które w Warszawie wywalczyły wicemistrzostwo Polski. Dziś odebrały nagrody od Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej.
Stadion Narodowy. Na tym boisku gole strzelał między innymi Robert Lewandowski. Strzeliła także ona. Martyna ma dziesięć lat i pasję, którą zadziwia nawet rodzinę.
Masz brata?
Mam.
I gra w piłkę?
Nie.
Za to ona gra i to jak. W finałowym pojedynku z rówieśniczkami z Katowic wyrównała na jeden do jednego. W karnych zabrakło szczęścia. Krośnianki przegrały jeden do trzech, ale już wiadomo, że futbol może być przygodą nie tylko z dzieciństwa.
Większość z tych dziewczynek trenuje już pięć lat, czyli jak miały pięć, pięć latek, już przyszły do mnie na pierwszy trening, no i trenujemy. Przez te pięć lat no, zrobiły naprawdę kolosalne postępy.
Trener jest zachwycony, bo zawodniczki bardziej niż chłopcy przykładają się na treningach, choć pewnie tych historii by nie było, gdyby nie koledzy.
W przedszkolu z kolegą zaczęłam grać.
Tak cię wciągnęło, że kopiesz do dzisiaj.
Tak.
Kobiecy futbol rozwija się błyskawicznie. W przyszłości mogą celować w kobiecą ekstraligę, a nawet zagraniczny kontrakt.
My jako Związek Wojewódzki robimy wszystko, aby im pomagać, aby ich wspierać, aby stawiać na to, a też Polski Związek Piłki Nożnej bardzo jak gdyby liczy na rozwój piłki, prawda, kobiecej w naszym kraju.
Dziś spełniło się także marzenie Dawida. Kiedyś grał w piłkę, teraz wygrywa bitwę z rakiem. Dzięki Fundacji Mamy Marzenie pojedzie na mecz reprezentacji Polski z Rumunią, ale nie przestaje myśleć, że kiedyś zagra z kolegami na podwórku.
Jest bardzo duża. Wystarczy, że się ja przyłożę, pomogą lekarze w szpitalu i wszystko dojdzie do skutku.
Podkarpacki Związek Piłki Nożnej ogłosił także datę meczu, który otworzy turniej ośmiu narodów do lat dwudziestu. Polska zagra ze Szwajcarią trzydziestego pierwszego sierpnia na Stadionie Miejskim w Rzeszowie.
Kończymy aktualności, za chwilę jeszcze prognoza pogody i odpowiedź, jaka aura będzie towarzyszyć nam w ten weekend. Ale życzę udanego weekendu i spokojnego wieczoru. Do zobaczenia.